Zrób pewien eksperyment. Wpisz jakiekolwiek zapytanie dotyczące Twojej branży, Twojej niszy w Google. No i zobaczmy teraz, co się dzieje. Prawdopodobnie pierwsze, co zobaczysz, to będzie odpowiedź od Gemini, a kolejne wyniki to będą proponowane filmy z YouTube. Jeśli tak nie jest, to możesz się cieszyć, że Twojej niszy jeszcze nie dotknęła cała taka cyfrowa zmiana, która właśnie toczy się na Google, ale jeśli tak jest, to pewnie możesz mieć te same przemyślenia, które zgłaszają nam nasi klienci. I właśnie o tym będzie ten odcinek, o tym, jak wideo może pełnić bardzo silną rolę w pozycjonowaniu Twojego biznesu. Zaczynajmy! Pewnie to zauważasz, ale warto to dosyć często powtarzać. YouTube to jest druga najchętniej wybierana wyszukiwarka zaraz po Google, a dla ludzi poniżej dwudziestego piątego roku życia to jest wyszukiwarka numer jeden, więc coraz częściej domyślnie wchodzimy na YouTube po to, żeby znaleźć pewne informacje. No i to jest rzecz, która generalnie powinna nas cieszyć. Powinna cieszyć wszystkich tych z nas, którzy publikujemy materiały na YouTubie. Jeśli tego nie robisz, to myślę, że to jest dobry moment o tym, żeby właśnie o tym pomyśleć. Dziś kanał na YouTube to nie jest tylko maszynka do tego, żeby robić wyświetlenia, lajki, zasięgi, pobudzać sprzedaż i tak dalej, ale to także jest świetne narzędzie do tego, żeby pozycjonować nasz biznes. I to pozycjonować nas nie tylko na samym YouTubie, ale też przez to, że w wynikach wyszukiwania na Google filmy są bardziej promowane, to także możesz tym poprawić swoją pozycję na samym Google. I nie chcę też, żebyś zaufał na sto procent w to, co ja mówię, bo też to są rzeczy, o których mówią nasi klienci. Mamy takich klientów, którzy do tej pory mieli bardzo duży ruch na swojej stronie z bloga firmowego i ten blog przynosił dla nich bardzo dużo klientów. Ale dzisiaj, kiedy Gemini odpowiada na większość zapytań, które są wpisywane w Google, no to te wyniki z tych blogów już nie są tak bardzo promowane. Nawet wtedy, kiedy Gemini podaje jako źródło właśnie na przykład twój blog, to raczej ludzie już niechętnie klikają we wszystkie te elementy, kiedy dostają wyczerpującą odpowiedź od Gemini. Znacznie chętniej widać, że na przykład scrollują trochę niżej i wchodzą w filmy, które są na YouTube. Kolejna rzecz, którą bardzo często obserwuję, to jest to, kiedy analizuję statystyki filmów i kanałów naszych klientów, to dosyć często wchodzę w to, jakie źródła najczęściej pozyskują ruch na kanale. No i jednym z ważniejszych elementów jest sama wyszukiwarka YouTube'a, ale także te funkcje zewnętrzne pozyskiwania ruchu poprzez Google. I teraz, co jest bardzo ciekawe i to jest moim zdaniem ważna rzecz dla wszystkich tych, którzy tworzą właśnie niszowe kanały na YouTubie, to jest to, że te dwa źródła może nie są zawsze największymi źródłami pozyskiwania ruchu, no bo jednak te zasięgi organiczne yy, czy polecane filmy to najczęściej jest najpotężniejsze źródło ruchu, natomiast widzowie, którzy trafiają do nas poprzez wyszukiwarkę Google albo wyszukiwarkę YouTube, to są ci widzowie, którzy można powiedzieć, są takimi najbardziej kalorycznymi widzami, bo to są ci widzowie, którzy potrafią wygenerować na filmach watch time na poziomie sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, A czasem nawet powyżej osiemdziesięciu procent. I to są naprawdę potężne liczby w ujęciu takich niszowych materiałów, takich niszowych biznesowych materiałów na YouTubie. Teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, przez procentowy watch time mam na myśli to, jaki procent filmu widz obejrzał, albo jaki procent filmów na kanale widz obejrzał. No i ten właśnie ruch z wyszukiwarki Google'a albo z wyszukiwarki YouTube'a to zawsze jest ten ruch najbardziej kaloryczny. Dlaczego? No dlatego, że ci użytkownicy, ci widzowie mają konkretne problemy, konkretne pytania, które wpisują w wyszukiwarkę. Jeśli twój film odpowiada na to pytanie, pomaga im rozwiązać jakiś problem, no to oni na tym filmie zostaną długo, bo będą chcieli zgłębić tą wiedzę, będą mieli pewnie jakieś pytania, może zadadzą pytania w komentarzu, może się do ciebie odezwą, żeby zrobić albo tą usługę, albo może kupić od ciebie produkt, albo żeby się dowiedzieć czegoś jeszcze więcej. Dlatego moim zdaniem cały czas bardzo ważne jest właśnie to, żeby inwestować w ten element na YouTubie, czyli w te filmy, które mają być trochę też takimi filmami pod S E O. Mają odpowiadać na konkretne pytania waszych klientów, na konkretne problemy, mają mówić o tym, jak sobie radzić z tymi problemami, mają podpowiadać pewne rozwiązania. Mają to być też czasami te treści takie, które ja nazywam evergreenami. Jeśli zastanawiasz się, jaki to jest ten film evergreenowy, to jest ten materiał, który w twojej branży będzie takim podstawowym materiałem, który będzie zawsze klikalny. Na przykład jesteś mechanikiem samochodowym, no to jak wymienić bezpieczniki w Skodzie, Fabii jakiejś tam. To jest właśnie taki film, który prawdopodobnie będzie przez długi, długi czas wyszukiwany, bo ludzie będą mieli często z tym problem, będą się z tym spotykali i to jest taka bardzo prosta odpowiedź na pytanie, które mają twoi widzowie. Ale nie musisz się zatrzymywać na tych filmach, które są takie bardzo powierzchowne, bym powiedział, bo możesz też przygotować materiały takie już bardziej eksperckie. Jeśli jesteś prawnikiem, możesz rozwiązać jakiś konkretny problem, który dotyczy, nie wiem, prawa spółek, prawa karnego, prawa rozwodowego. Możesz to odmieniać przez różne przypadki. Na pewno ktoś prędzej czy później będzie miał taką potrzebę i będzie ją wpisywał w Google albo w wyszukiwarkę YouTube. I im prędzej ty zajmiesz pozycję na tej frazie, tym lepiej dla ciebie, bo twoje wideo się spozycjonuje na YouTubie i w wyszukiwarce Google. Więc jeśli jeszcze nie prowadzisz swojego kanału na YouTube, kanału dla swojej firmy, a chcesz, żeby zwiększył się ruch zarówno z wyszukiwarki Google'a, jak i docelowo też z YouTube'owej, to serio pomyśl o kanale i pomyśl o odpowiadaniu na pytania Twoich potencjalnych klientów, bo to może bardzo dobrze pomóc Twojej firmie zająć dobrą pozycję na YouTubie, ale też w wyszukiwarce Google'a. No i z tą myślą Was zostawiam. Jeśli chciałbyś zacząć prowadzić swój kanał, to zerknij w opis tego filmu, tam jest link i możemy zacząć taką współpracę z Tobą. Możemy Tobie też pomóc zająć odpowiednią pozycję na YouTubie, tak żebyś też pozyskiwał klientów właśnie z tego medium. Ode mnie to wszystko, dzięki za uwagę i do zobaczenia.